Baczność! Środek prawo! Baczność! Na prawo! Marsz!
Czołem żołnierze! Czołem, panie pułkowniku! Baczność! Spocznij! Poczet flagowy w celu uczczenia sto sześćdziesiątej pierwszej rocznicy wybuchu Powstania Styczniowego. Flagę państwową na marsz podnieść!
Za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Będzie Wisłę przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Jak Czarniecki do Poznania, po Szwecji Zaborze, dla ojczyzny ratowania wrócił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Już tam ojciec do swej Basi mówi za Słuchaj jeno, pono nasi biją w tarabany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Pododdziały baczność! Pododdziały spocznij! Oddziały baczność! Na prawo! Marsz! Apel poległy.
Bohaterowie walk o niepodległość Rzeczypospolitej, mieszkańcy Sosnowca, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy, sto sześćdziesiątą pierwszą rocznicę wybuchu Powstania Styczniowego stajemy do apelu pamięci pod pomnikiem w Sosnowcu, aby złożyć hołd tym, którzy w styczniowe dni tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku stanęli do heroicznego boju o niepodległość Polski. Wzywam żołnierzy Powstania Styczniowego, którzy walczyli o wolność ojczyzny pod sztandarami z Białym Orłem, Pogonią i Michałem Archaniołem. Wołam wszystkich bohaterów zrywu narodowego, dążących ku wolnej Polsce, którzy polegli w walce z carskim zaborcą. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci!
Przywołuję do nas generała Romualda Trauguta, Rafała Krajewskiego, Jana Jeziorańskiego, Józefa Stroczyńskiego i Romana Żulińskiego, którzy zostali straceni na szubienicach Cytadeli Warszawskiej przez carskich oprawców. Stańcie do apelu!
Zginęli śmiercią męczeńską!
Wzywam konspiratorów i członków pierwszych władz powstańczych, kapitana Jarosława Dąbrowskiego, Stanisława Szwarca, Oskara Wejdę, Agatona Gillera, Kajetana Janowskiego, Władysława Daniłkowskiego, Karola Ruprechta, Edwarda Siwińskiego, Stefana Bobrowskiego, Jana Majkowskiego i księdza Karola Mikoszewskiego. Stańcie do apelu!
Chwała bohaterom!
Wołam dowódców oddziałów partyzanckich walczących w heroicznych bojach w obronie ziemi polskiej. Was przywołuję, generale Janie Michale Heidenreichu, Kruku, zwycięzco spod Żyżyna, generale Józefie Hauke Bosaku, dowódco Korpusów Sandomierskim i Krakowskim, pułkowniku Dionizy Ciachowski, bohaterze ziemi sandomierskiej i opatowskiej, generale Marianie Langiewiczu, dyktatorze Powstania Styczniowego, Marcinie Borelowski-Lelewelu z Lubelszczyzny, Konstanty Ramotowski z Puszczy Augustowskiej, generale Antonie Jeziorański, generale Edmundzie Taczanowski, dowódco oddziałów wielkopolskich, Józefie Oksiński z Kaliskiego, Onufry Duchiński z Podlasia, Ignacy Mystkowski i Józefie Trączyński z Puszczy Kurpiowskiej. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci!
Wzywam dowódców i powstańców walczących na Litwie, a wśród nich Konstantego Kalinowskiego, Zygmunta Sierakowskiego Dołęgę, Ludwika Narbuta, partyzanta ziemi lidzkiej i nowogródzkiej, Feliksa Wesołucha, partyzanta Trockiego, Denisa Benedykta, bohatera ziemi żmudzkiej i Walerego Górskiego z ziemi grodzieńskiej. Przywołuję powstańców walczących na Rusi, Wołyniu i Podolu pod komendą generała Edmunda Różyckiego i generała Józefa Wysockiego. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci!
Wołam ochotników z Francji, Węgier, Włoch i innych krajów bohatersko walczących o wyzwolenie Polski, a wśród nich Francuza Franco Rocheburna, dowódcę Żuławów Śmierci, Włocha pułkownika Francesco Nullo i Ukraińca kapitana Andrija Potiebnę. Stańcie do apelu!
Polegli na polu chwały!
Wzywam kapelanów, którzy w szeregach oddziałów powstańczych walczyli i ginęli oraz nieśli powstańcom posługę duszpasterską i wsparcie moralne. Przywołuję księży straconych przez rosyjskiego zaborcę za wierność Bogu i Ojczyźnie, a wśród nich Stanisława Brzóskę i Antoniego Mackiewicza. Stańcie do apelu!
Zginęli śmiercią męczeńską!
Wołam patriotyczną młodzież polską, studentów, powstańców i konspiratorów, którzy przelewali krew za niepodległą Polskę. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci!
Przywołuję kobiety polskie walczące w oddziałach powstańczych, łączniczki i kurierki rządu narodowego oraz te, które stanęły u boku swych najbliższych, by dzielić z nimi losy zesłańczej katorgi. Wzywam zesłańców syberyjskich, więźniów i katorżników carskich, których prochy pozostały w tajgach syberyjskich na dalekiej północy oraz na szlakach zesłania. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci!
Wołam rodaków, którzy kontynuowali polskie tradycje niepodległościowe, a wśród nich żołnierzy z wszystkich frontów pierwszej i drugiej wojny światowej, bohaterów polskiego państwa podziemnego i powojennego podziemia antykomunistycznego oraz działaczy opozycji demokratycznej. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci!
Wzywam członków organizacji niepodległościowych i harcerskich, drużyn noszących imię generała Romualda Traugutta oraz innych bohaterów Zrywu Narodowego, którzy kultywując pamięć o czynie zbrojnym powstańców styczniowych, przekazywali je następnym pokoleniom. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci!
Przywołuję wszystkich polskich patriotów, którzy swoją służbą i pracą utrwalali wolność, suwerenność i niepodległość Rzeczypospolitej Polskiej, a wypełniając patriotyczny obowiązek odeszli na wieczną wartę. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci!
Do was się zwracam, potomku. Nie zapomnijcie o bohaterach Powstania Styczniowego oraz o wszystkich rodakach poległych w walce, zmarłych z odniesionych ran oraz zaginionych i zamordowanych w długiej i trudnej drodze wiodącej ku wolności i niepodległości. Ich poświęcenie oraz ofiara krwi i życia nie były daremne. Niech postacie bohaterskich rodaków i ich heroiczne czyny utrwalone w historii narodowej oraz tradycji oręża polskiego będą dla nas współczesnych i przyszłych pokoleń Polaków przykładem patriotyzmu i miłości do ojczyzny oraz gotowości służenia w jej potrzebie. Chwała bohaterom!
Cześć ich pamięci!
Pododdziałem baczność!
Baczność! Drugi szereg, krok w tył, marsz! Na pas! Broń! Do salwy! Honorowej! Trzyma! Ładuj! Salwą! Pal!
Ładuj! Salwą! Marsz! Ładuj! Salwą! Zabezpiecz broń! Na pas! Broń! Przez pierś! Broń! Drugi szereg. Krok na wprost, marsz! Na prawo, patrz!
Pod oddziałem baczność! Pod oddziałem spocznij! Kierunek w prawo, maszerować! Kompania spocznij!
Kompania baczność! Czwórki w prawo, zwrot! Za mną! Marsz!
Szanowni Państwo, w defiladzie bierze udział trzynasta Śląska Brygada Obrony Terytorialnej w Katowicach wraz z pocztem sztandarowym Śląskich Służb Mundurowych. Siódme Liceum Ogólnokształcące imienia Kamila Krzysztofa Baczyńskiego.
Baczność! Za mną! Marsz!
Baczność! Na prawo! Patrz!
Salwo! Marsz!